Gang Bang, święta, święta, ja nie będę mówił o ulubionej potrawie, bo jest ich pełno. Natomiast najlepsze moje święta to rok w rok, jak byłem dzieckiem, mianowicie wujek z Anglii, lotnik taki z czasów wojny, zawsze przed świętami przysyłał dla mnie paczkę, bo byłem jedynym dzieckiem w rodzinie. Przysyłał dla mnie paczkę, po którą, żeby było śmieszniej, jechałem sankami, bo to zimy były śnieżne i Wigilię również. Jechałem sankami na pocztę, potem było wielkie pudło, zgadywałem, co jest w środku, a w środku zawsze co tam mogło być? Książki o, o piłce nożnej. Tak się nawet śmiałem, że jakby wujek przysyłał mi książki o samolotach, to by nasz rząd nigdy nie latał tupolewami, tylko ja bym skonstruował jakiś samolot, a tak to się piłką zająłem, ale wujek nieprzypadkowo książki o piłce wysyłał, bo tak, Burnley zdobyło Mistrzostwo Anglii z tej dziury, gdzie on mieszkał po wojnie, a Anglicy zostali mistrzami świata, no więc to, to jak mógł się nie interesować. Ale najlepsza redakcyjna wigilia, jaką miałem, to była w roku dwa tysiące szesnastym. Proszę sobie wyobrazić, i to z kolegami z firmy L V. Mianowicie tak, najpierw się zaczęło, najpierw się zaczęło tak, tak delikatnie, bo to wigilia, no to tak nie wypada, czyli carpaccio z łososia, rybka, tak? Potem kluseczki ziemniaczane, serek, śmietana, wszystko bezmięsne. Potem bezmięsny sandaczek, no mięso z rybki w masełku cytrynowym, ale potem jakiś, nie wiem dlaczego zaczęli mówić ludzie zwierzęcym głosem. Może to być jakiś związek z tym, że zaczęli pić jakiś kompot z suszu. No, no i zaczęli <laughs> mówić jak zwierzęta, no więc już uznaliśmy, że jest pierwszy dzień świąt, już po pasterce. No i wtedy już poszła zupka, czyli rosół z gęsi z pierożkami, z, z, podróbkami, z podróbkami czy z jakimiś takimi dziwa-, dziwadłami. Potem goloneczka, kaczuszka, jabłecznik na ciepło z bitą śmietaną, no i duże, duże ilości takiego czegoś, co wędruje. To Jasio, Jasio, Jasio wędrowniczek. No a potem ja jako jedyny znany abstynent musiałem ich wszystkich porozprowadzać do taksówek. Bardzo to była pamiętna wigilia redakcyjna, ponieważ żywy nie wyszedł nikt poza mną.